Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. W ciągu długich lat swojego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa, oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a wróg działał szybko i bezwzględnie. Z powodu przedłużającej się wojny gospodarka królestwa Myrtany pogrążała się w coraz większym kryzysie. Rozwiązaniem tego problemu miało się okazać zwiększenie kontyngentu górników na wyspie Khorinis. Przestępców skazywano na przymusowe roboty w otwartym więzieniu, nazywanym potocznie Górniczą Doliną. Tymczasem, aby przerwać aktualny impas na froncie, król wysłał całą potęgę swojej morskiej floty, chcąc jednym sprawnym uderzeniem uniemożliwić podbój niezwykle istotnych wysp wschodniego archipelagu. Niestety, admirałowie królewscy źle ocenili sytuację, a orkowie okazali się równie sprawnymi wojownikami na morzu, jak i na lądzie. Flota Myrtany w ciągu kilku godzin wylądowała na dnie oceanu, a cenę tej porażki miała ponieść stolica regionu, pobliska wyspa Archolos. Chcąc zachować kontrolę nad regionem, król nakazał konfiskatę każdego statku mogącego przemieścić wojska na front, w tym całej floty gildii kupieckiej Araxos. A każdy zdolny do walki obywatel, niezależnie od stanu majątkowego, miał wkrótce zostać wcielony do armii. To wszystko jedynie zaogniło i tak bardzo napiętą sytuację na wyspie. Archolos zaczyna wrzeć od wewnętrznych konfliktów wynikających z dużego zróżnicowania mieszkańców, a z każdym dniem na wyspę docierają kolejne fale uchodźców. Tymczasem na małej wyspie Londram dwóch braci szykuje się do ucieczki na Archolos.
Wygląda na to, że jesteśmy już blisko.
Skąd wiesz?
Słyszałem, jak kapitan wydawał rozkazy swoim ludziom. Niedługo zrzucą kotwicę.
Czyli niebawem przekonamy się, jak dobrym pomysłem było przybycie na to całe Archolos.
Pogadaj zresztą, zajmij czymś głowę, a ja w tym czasie stanę na czatach. Może uda mi się jeszcze czegoś dowiedzieć.
Hej, cześć, witajcie w odświeżonej wersji na moim kanale. Hmm, dlaczego pewnie zastanawiacie się, dlaczego zagramy w Kroniczki Myrtany po raz drugi, skoro już ta seria była. Otóż jeden z was, Jarowu, rzucił mi wyzwanie, żebym przeszedł Kroniczki za pomocą pięści albo włóczni. Także spróbujemy podjąć się tego wyzwania.
Hej!
Nie wiem, jak się uda z walką na pięści, w razie czego przerzucimy się na włócznie, bo to nie będzie jakiś wielki problem, ale będziemy próbować, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej poddamy się w połowie.
Cześć, nazywam się Marvin. Jak się tu...
Cholera, gdzie ja to położyłem?
Wszystko w porządku?
Tak, nie, nie zupełnie. Jestem Timo i mam nadzieję, że już niebawem dotrzemy do celu.
Jak się tu dostałeś?
Zakładam, że tak jak większość podróżujących tym statkiem, dogadałem się z kapitanem. Wybacz mi, ale jestem zajęty.
Okej, Timo, pogadamy sobie dalej.
Cześć, jak leci?
Źle. Pierwszy raz płynę statkiem i nie daję już rady. Bez przerwy tylko kołyszę i kołyszę. Niedobrze mi. A co jak wpadniemy na skały i zatoniemy? Nie umiem pływać. Jak wtedy sobie poradzę?
Szczerze mówiąc, też się trochę boję.
Naprawdę? Też nie potrafisz pływać?
Potrafię, to nic trudnego. Wystarczy mocno machać rękami i nogami, tak żeby mieć głowę nad powierzchnią. A, no i jakoś trzeba też wytrzymać w wodzie, bo pewnie jest lodowata.
Świetnie. Czyli nie dość, że się utopię, to jeszcze będzie mi przy tym zimno.
Nie martw się, będzie dobrze. Dobra, ja tu chyba z, ze szczurków wszystko pozbierałem, co miałem pozbierać. Zobaczmy, czy mój ognik działa. Działa. Bardzo fajnie, sympatycznie. Tu jeszcze jakiś szczurek sobie jest. Także pokonajmy go jak najbardziej. Jakieś beczki i tak dalej. Ta jest beczka pusta. Nie, to, to zdążyłem już kliknąć. Już zdążyłem wszystko poklikać. No dobra, możemy sobie usmażyć w zasadzie mięsko ze szczurka. Wszystko usmażone. Czy jeszcze jakiegoś szczurka spotkamy na pokładzie? Tak ciężko powiedzieć. Tu jakiś jest. Są jeszcze dwa. Okej. No to może te dwa uda się jeszcze powiedzmy, zesmażyć na późniejszą przygodę, powiedzmy, no bo na chwilę obecną to raczej nic nam nie będzie zagrażać, ale wypadałoby porozmawiać z resztą osób na pokładzie.
Cześć, skąd płyniesz?
Z Khorinis. Pewnie dziwi cię, dlaczego opuściłem najbardziej bezpieczny region w królestwie, ale to długa historia.
Mamy jeszcze trochę czasu, zanim dobijemy do brzegu.
Prawdę mówiąc, to po prostu uciekam przed służbą. Ojciec chciał, żebym wstąpił do armii, bo według niego tylko w ten sposób stałbym się prawdziwym mężczyzną. Chciał, żeby mnie zwerbowali, bo jestem silny, ale wygląda na to, że nie jestem też głupi. Wiedziałem, że szykuje się coś niedobrego i proszę! Armia na kontynencie jest w pełnym odwrocie, a chluba królewskiej floty leży sobie na dnie morza. Kto wie, czy gadałbym teraz z tobą, gdyby kazali mi wyruszyć na front. Od tego całego gadania zgłodniałem. Zgaduję, że nie masz przy sobie żadnego mięsa, co?
Mam przy sobie kilka kawałków szczurzego mięsa.
Ja mam to niby zjeść? Przecież to obrzydliwe! O, cholera. Od tak dawna nie jadłem mięsa. Ciągle tylko ten czerstwy chleb. Mam pewien pomysł. Masz tu prosty przepis. Spróbuj połączyć te wszystkie składniki na kuchence. Może wyjdzie z tego coś zjadliwego.
No dobra, zobaczymy, co to za przepis. Przepis szczur na patyku.
Rozumiem.
Potrzebna laga, dwa smażone mięsa ze szczura, sól, pieprz. No zobaczymy, czy wyjdzie coś z tego zjadliwego. Możemy usmażyć akurat trzy sztuki. Więcej szczurków nie mamy. Trzymaj jedno dla ciebie, drugie dla mnie, a trzecie dla
Mam twoje szaszłyki.
Wolę nawet nie myśleć, z czego są zrobione.
mojego brata.
A sprawdźmy, jak smakują.
Szczura na patyku, ja no.
Smakują prawie jak ścierwojad. Z naciskiem na prawie. Tak czy inaczej, miło było wrzucić coś ciepłego na ząb. Nie mam nic cennego w ramach nagrody. Mogę dać ci jedynie jeden z moich autorskich przepisów. Miejmy nadzieję, że gdy już dotrzemy na Archolos, będziesz miał okazję go wypróbować.
No, żebyśmy tylko dopłynęli. Co tutaj mamy? Kotlety grzybowe. No dobra.
Rozumiem.
Może kiedyś uda nam się to zrobić, dlaczego by nie?
Jak podróż?
Mam nadzieję, że niedługo dobijemy do brzegu. Jeszcze tak trochę potrzęsie, a zwrócę cały obiad.
Nie jesteś stąd, prawda?
Przybywam z Wysp Południowych.
To kawał stąd. Czego szukasz na Archolos?
To, co robię, to moja prywatna sprawa. Nie mam w zwyczaju żalić się obcym, dlatego wolałbym, żeby tak pozostało.
No dobra, niech tak będzie.
Hej, kim jesteś?
Nazywam się Urs. I byłoby lepiej, gdybyś zostawił mnie samego. Na pewno masz mnóstwo ciekawszych rzeczy do roboty od słuchania moich żalów.
Co cię trapi?
Powiedz mi, wierzysz w bogów?
Wiara od zawsze była dla mnie ważna.
To bardzo rozsądne z twojej strony, ale też bardzo naiwne. Boisz się nieznanego. To zrozumiałe, ale muszę cię rozczarować. Bogowie nie słyszą twoich próśb i z pewnością nie odpowiadają.
Przeżywasz kryzys wiary?
Wiara to nic innego jak kłamstwo, powtarzane w kółko przez ludzi bojących się ciemności. Dziękuję za wysłuchanie. Miło czasami podzielić się z kimś swoimi troskami. Trzymaj. To taki drobiazg jako upominek. Kto wie, może ci się kiedyś przyda. Ja już nie zamierzam bawić się magią.
Otwieranie zamków. Jak najbardziej to nam się przyda.
Jak tam nastroje?
Całkiem nieźle. Z tego co wiem, za chwilę dotrzemy na wyspę, a wtedy będziemy bezpieczni. Swoją drogą, Daryl jestem.
A ja Marvin. Jak ty to robisz, że jesteś taki spokojny?
Cóż, jeśli los chciałby nas zabić, już dawno miałby ku temu wiele okazji. Najwyraźniej jednak wciąż nam sprzyja.
Mój brat twierdzi podobnie.
Mądry facet. Masz szczęście, że trzymacie się razem. Podobnie jak ja z Maven. Nie wiem, co bym bez niej zrobił. Pewnie jakieś kompletne głupstwo. Swoją drogą widziałem cię, jak wchodziłeś na pokład. Wygląda na to, że jesteśmy rodakami.
Też przybywasz z Londram?
A jakże? Zakładam, że wyruszyłeś z tego samego powodu, co my.
Byle najdalej od wojny.
Otóż to, za duże ryzyko. Poza tym nie chciałem iść do armii. Marzy mi się dom, dobra praca, rodzina. Wojną niech się zajmą koledzy po fachu, a ja... Ja już mam o co walczyć w życiu.
Jak myślisz, jaki los czeka Londram?
Chłopie, czyś ty rozum postradał? Król ma nas w nosie. Mam kumpla w armii, który ma dojścia i wie co i jak. Od bitwy o wschodni archipelag nie docierają do nas żadne nowe kontyngenty. Londram utrzyma się parę dni, może tydzień w najlepszym wypadku. Uwierz mi, kolego, nie masz tam po co wracać.
Dobra, zostało jeszcze parę osób do pogadania.
Ej, jak podróż?
Strasznie ciasno pod tym pokładem. Mam nadzieję, że dopłyniemy szczęśliwie na Archolos.
Hej! Po co płyniesz na Archolos?
A po co kucharz idzie do kuchni? Chłopcze, jestem kupcem, a Archolos to prawdziwy raj dla handlarzy różnej maści. Prawdę mówiąc, jedyny w całej okolicy. Ale jeśli chcesz wiedzieć, to planuję tam rozkręcić niezły interes, z dala od tych paskudnych orków. No i przy okazji może uda mi się tam znaleźć całkiem dobrą partię dla mojej córeczki. Jest moim największym skarbem, a ja jestem gotów zrobić wszystko, by była szczęśliwa.
A czy ona ma w tym temacie coś do powiedzenia?
Oczywiście, że nie. Przecież młode to jeszcze i głupie. Nie wie, co dla niej będzie najlepsze. Jeszcze by jej strzeliło do głowy wychodzić za mąż z miłości, a nie rozsądku. Czuję w kościach, że ta podróż była najlepszym pomysłem, na jaki wpadłem od lat.
Trzymasz się?
No ależ oczywiście.
Dobra, mówiłem, to będzie już zapętlona rozmowa, żeby nie zapomnieć, to jeszcze pogadajmy tutaj z przemytnikiem na górze.
Nie widzisz, że coś robię? Spadaj!
Dodatkowe doświadczenie zawsze się spyta. Z Jornem na razie nie gadamy.
Nie widzisz, że jestem zajęta? Zostaw mnie w spokoju.
Nie widzisz, że rozmawiamy?
Witaj, kim jesteś?
Przez lata ludzie nazywali mnie różnymi imionami. Jednak najbardziej upodobałam sobie imię Vraska.
Brzmi egzotycznie.
Pewnie dlatego, bo płynę z egzotycznego kraju.
Skąd pochodzisz?
Z dalekiej krainy, Marvinie, o której i tak pewnie nie słyszałeś.
Chwila, skąd znasz moje imię?
Z reguły jestem dobrą słuchaczką, a tu pod pokładem jest dość ciasno. Wydajesz się być miłym chłopakiem. Mam dla ciebie pewną propozycję. Widzisz tę gnidę, która struga sobie strzały? Ten dupek zabrał mi moją skrzyneczkę i ukrył ją jako swój własny łup. Widziałam, jak poszedł z nią w głąb ładowni. Myślałam, że schowa ją w kufrze, ale usłyszałam jedynie donośne skrzypanie desek. Mógłbyś rozejrzeć się, czy nie ma tam jakiejś skrytki? Sama bym to zrobiła, ale nie spuszcza mnie z oczu ani na moment.
Dobra. Od razu przy okazji otworzymy sobie, powiedzmy, ten kufarek, co tutaj jest. Można by zrobić pierwszy zapis w grze, bo tak to mm, w zasadzie nie zapisywałem się. Mamy jakieś piwko, skórkę, złoto, skrzyneczkę właśnie. Kufarek możemy sobie otworzyć jak najbardziej. Pewnie po akcji tutaj na statku zakończymy dzisiejszy odcineczek. Będzie taki dużo krótszy, ale ze względu na to, że każda seria Gothicowa, modyfikacja, wszystko e, rządzi się swoimi prawami, głośność dialogów, głośność muzyki. Mój mikrofon jest w miarę ustawiony na stałe, ale mimo wszystko, wiecie, te odgłosy w grze, wszystko się zmienia, więc wolę to sobie w przyszłość, na przyszłość już mieć ładnie ustawione, żeby było wszystko idealnie.
Wiesz, jakie plany względem ciebie ma twój ojciec?
Wydać mnie za mąż. No nic dziwnego, w końcu jakie plany względem córki może mieć ojciec?
No dobra, to zostaje nam oddać skrzyneczkę, w zasadzie pogadać jeszcze tutaj z tym strażnikiem. Mm, nie z warsztatem.
Hej, ty! Jestem Marvin. A ty?
A ja jestem waszym strażnikiem. Zejdź mi z oczu, zajęty jestem.
Może łyk grogu poprawi ci nastrój.
Tego mi było trzeba, chłopcze. Widziałem, jak się przyglądasz, gdy robiłem strzały. Pewnie sam byś chciał spróbować, prawda? Najważniejsze w robieniu strzały jest dobre drewno. Jeśli czujesz, że patyk jest łamliwy, to wyrzuć go jeszcze na etapie strugania. Nic ci po ostrym grocie i wspaniałej lotce, gdy strzała pęknie podczas naciągania cięciwy.
Mógłbyś mi opowiedzieć coś o kapitanie?
Chyba postradałeś zmysły, że o własnym kapitanie będę mówił pod pokładem. Życie mi jeszcze miłe. Jedyne co ci powiem, to żebyś z nim nie zadzierał. Może i wydaje się miły i skory do ugody, ale jeśli tylko coś mu się nie spodoba, to już po tobie.
No okej. Oddajmy od razu skrzyneczkę w rasce. Może dostanę dwieście doświadczenia?
Znalazłem twoją zgubę.
Nie, niestety nie.
Wspaniale! Pięknie ci dziękuję, chłopcze. W tym momencie nie mam jak ci zapłacić za twoją pomoc, ale obiecuję, gdy tylko dotrzemy na Archolos, upewnię się, by moi przyjaciele sowicie ci za to odpłacili.
No dobra, dobra, nie zmyślaj, bo ja wiem, jak to będzie w zasadzie, bo ty zginiesz, chyba na plaży cię spotkamy. No i jeszcze został Fabio, niestety z nim to będzie taki problem.
Nie wyglądasz na zmęczonego podróżą.
A w pysk chcesz?
No dawaj.
Coś mi się wydaje, że ktoś powinien dać ci lekcję dobrych manier.
I tym kimś będzie taki herlak jak ty?
Masz jakiś problem?
Ja? Skądże? Ale twoja wygadana buźka zaraz będzie miała.
Porozwalaj... Nieźle.
Nie, cofanie nie działa przy walce na pięści, najgorzej. Mm, zawsze możemy inaczej potoczyć dialog i w zasadzie go nie denerwować na tym etapie. I w zasadzie no póki co nie mam bardzo ani siły, ani umiejętności, więc może nie będziemy go obijać tutaj, to gadaliśmy.
Nie wy... A...
Spokojnie.
Spokojnie, tylko pytałem. To ja już sobie pójdę.
No i prawidłowo. Cierpię przez niedobór piwa, więc jestem nerwowy i nie potrzebuję na głowie takiego smarka jak ty. W ogóle wyobrażasz to sobie? Te gnidy z góry nie dały mi ani łyka gorzalczyny podczas całego rejsu.
Mnie tym bardziej.
Patrząc na takiego wymoczka jak ty, to wcale im się nie dziwię.
Dobra, mamy dla niego piwo, niech będzie.
Przyniosłem ci piwo.
Ach, tego mi było trzeba.
Jeszcze się zemścimy.
Lepiej?
Spadaj, bo w pysk mogę dać.
Mogłem się tego spodziewać.
I co, pobić go w razie czego nie możemy, bo jest z nami w drużynie i tak to wygląda, że się nie da. Na warsztacie chyba nic nie mogę zrobić. Nie, mogę, mogę przerobić od razu. Dobra. Tylko nie pamiętam, czy ja mogę sprzedawać strzały, czy one po prostu były, wiecie, za darmo, a pęczki strzał można było sprzedawać. Coś w tym stylu. Dobra. Wydaje mi się, że chyba ze wszystkimi pogadaliśmy. Pierwszy poziom mamy, więc całkiem nie najgorzej.
Coś nowego?
Przez to szalejące morze nic nie słyszę. Udało ci się poznać kogoś ciekawego?
Powiedzmy.
Cóż, jak to mówią, w kupie raźniej. Szkoda tylko, że poznałeś ich w takich warunkach. Wyspa musi być już w zasięgu wzroku, ale... Cicho. Słyszysz? Chyba ktoś idzie.
Idzie bezimienny kapitan.
Ty, łysy! Tak, do ciebie mówię. Wyglądasz na kogoś, kto ma tam coś w łepetynie. Zgarnij resztę i jazda na pokład.
Koniec trasy?
A żebyś wiedział, tak się jakoś składa, że każdy rejs ma swój koniec.
Twoi ludzie wydają się być czymś bardzo podekscytowani.
Hej, popatrzcie jaki bystrzak. Widać, żeście najbardziej rozumni spośród tej bandy patałachów. Cierpliwości, zaraz sam się o wszystkim przekonasz. Wyspa Archolos jest tuż przed nami, ale zanim do niej dotrzemy, musimy załatwić pewną sprawę niecierpiącą zwłoki. No już, jazda na górę!
I za burtę nas.
Cieszę się, szczury lądowe, że nie zmarnowaliście zbyt wiele mojego cennego czasu i w miarę sprawnie wyleźliście na pokład. Jako człowiek na wskroś uczciwy, razem z moją załogą wywiązaliśmy się z naszej części umowy i dotarliśmy do wyznaczonego miejsca.
Chwila! Do brzegu jeszcze kawałek.
Bliżej nie podpłyniemy. Lada chwila zaczynają się mielizny, a wraz z nimi ostre jak brzytwa skały. Więc choćby sam Beliar miał mnie przekląć, nie podpłynę bliżej.
Co prawda, zgodnie z umową, mieliście dostać szalupę, którą bezpiecznie dopłynęlibyście do brzegu, ale jeden z was postanowił przywłaszczyć sobie waszą wspólną zapłatę za tę dogodność. Timo, może opowiesz wszystkim, jak to było?
Czy co? Nie jestem żadnym złodziejem.
Nakarmiłem cię, napoiłem, wziąłem pod swoje skrzydła, a w zamian dostaję od ciebie po gębie.
Ale wchodząc na statek miałem go. Ktoś mi go zwinął. Na Innosa przysięgam.
Timo, Timo, Timo. Chciałem się z tobą dogadać, jak dwaj ceniący sobie honor mężczyźni, ale skoro wolisz mnie obrażać, to będę musiał rozwiązać sprawę w inny sposób.
Co, co ty robisz?
To nie będzie konieczne.
No proszę, kogo my tu mamy? Mały szczurek. Dopiero co wypełzł spod pokładu i już pokazuje pazurki. Wyglądasz na rozsądnego dzieciaka. Naprawdę chcesz nadstawiać karku za tego parszywego śmiecia? Nie mogę pozwolić, by byle kundel obrażał mnie na moim własnym statku. Jak chcesz, to możesz zginąć za niego. Jeden w tę, czy w tamtą, nie zrobi mi żadnej różnicy.
Nie mam zamiaru za nikogo ginąć. Dziwi mnie tylko, że chcesz marnować siły na tak marnego oszusta jak on. Poza tym na twoim miejscu byłoby mi żal tępić taki piękny miecz.
Hmm, no tu masz rację. Trochę szkoda. W dodatku zabrudziłbym pokład krwią tej szui. Na szczęście możemy łatwo rozwiązać ten problem. Za burtę z nim! Niech zajmie się nim morze.
Co? Ja... Ja... Wy cholery jedne! Zostałem wrobiony, sukinsyny!
No, a teraz z pozostałymi zróbcie to samo.
Chwila, my nie mamy z tym nic wspólnego.
Timo miał zapłacić za was wszystkich. Jeśli masz przy sobie coś cennego, daj mi to, a dostaniecie szalupę. Tak myślałem. Panowie, czyńcie honory. Miłej kąpieli, szczury lądowe.
No i dobra, miejmy nadzieję, że umiemy pływać, no bo i gdybyśmy nie umieli, to trochę szkoda by było, bo to już by były koniec giereczki.
No cóż, nie udało się tylko Fabia w zasadzie pobić na statku, ale oczywiście nadrobimy to, nie martwcie się, jeśli o to chodzi. No i cóż, w tym miejscu w zasadzie chyba kończę dzisiejszy odcineczek. Ja sobie posprawdzam, czy wszystko dobrze się ponagrywało i do zobaczenia w kolejnym. Cześć, pa pa!